Chcesz ogłosić upadłość konsumencką, ale nie wiesz, jak będzie wyglądał cały proces? Słyszałeś o syndyku i kojarzy ci się z komornikiem? Zupełnie niepotrzebnie. Syndyk to nie jest komornik. Po ogłoszeniu upadłości konsumenckiej nie będziesz miał już do czynienia z wierzycielami oraz z komornikami. Sąd przydzieli ci syndyka, który przede wszystkim nie pozostawi cię bez zabezpieczenia finansowego. Będzie on pełnił funkcję takiego twojego opiekuna, opiekuna twojego długu. To zupełnie inna funkcja niż komornik. Syndyk zaopiekuje się twoim długiem i zarządzi spłatą zobowiązań. Będzie działał tylko i wyłącznie na twoją korzyść. W Prawna Group przygotujemy dla ciebie pełną dokumentację do sądu oraz przygotujemy cię do procesu oddłużenia. Po pozytywnej decyzji sąd przydzieli ci syndyka, który będzie przyjaznym kapitanem statku, którym płyniesz. Jego głównym zadaniem będzie zaopiekowanie się twoim długiem w taki sposób, abyś miał możliwość normalnego i szczęśliwego funkcjonowania. Kliknij poniżej i zobacz nasze materiały edukacyjne.